Dzisiaj jesteśmy w Leśnej Podlaskiej. Zgromadziliśmy się na 24. rocznicę Katolickiego Radia Podlasie.
To jest spotkanie, w którym chcemy z jednej strony podziękować Bogu za kolejny rok naszej działalności, a z drugiej strony chcemy podziękować także naszym słuchaczom za to, że są z nami, bo bez nich jest takie dobre powiedzenie, że radio bez słuchacza to jest tylko i wyłącznie studio nagraniowe.
Ja tylko chcę serdecznie Wam podziękować za Waszą obecność, za to, że jesteście z nami. To, że na zewnątrz jest taka, a nie inna atmosfera, bardzo gorąca, to świadczy tylko o tym, że serca naszych słuchaczy są bardzo gorące w stosunku do naszej katolickiej rozgłośni.
Proszę Państwa, teraz występują dwie siostry, jedna z Warszawy, druga z Poznania. Będzie repertuar taki do tańca i do różańca, to znaczy zaczniemy po świecku piosenką Roberta Jansona.
Dni, które gdzieś przed nami tam są, jak nieznany ląd cudowną są zagadką.
A podczas dzisiejszego spotkania, tak jak i podczas spotkań, które już za nami w minionych latach, chcemy nagrodzić i docenić te osoby, które swoją pracą i działalnością wpisują się w misję Katolickiego Radia Podlasie.
Odkryjmy, przecież warto, poznajmy, bo warto.
Drodzy słuchacze Katolickiego Radia Podlasie, będę się modlił w intencji wszystkich, a więc pracowników radia, jak również wszystkich słuchaczy, bowiem to dla nich przede wszystkim służy to narzędzie, gdzie przekazuje się prawdę nie tylko o Królestwie Ziemskim, ale o Królestwie Bożym.